Kolejka wrocławsko-trzebnicko-prusicka została uruchomiona 5 stycznia 1899 roku. Siedzibą spółki kolejowej była od początku stacja Trzebnica Gaj. Wrocławski Dworzec Miejski, Wrocław Główny Wąskotorowy, zbudowano na dzisiejszym placu Staszica, tuż przy kościele świętego Bonifacego. Był to tak zwany dworzec czołowy, a tory prowadziły dzisiejszymi ulicami Pomorską i Reymonta przez Most Osobowicki na prawy brzeg Starej Odry. We Wrocławiu istniał trójszynowy splot toru wąskiego z szynami tramwajowymi. Na odcinku kilometra tramwaj i kolejka miały jedną wspólną szynę. W 1902 roku dysponowano 9 parowozami firmy Kraus z Linzu, 3 wagonami bagażowymi, 25 osobowymi i 132 towarowymi. Pociąg z Trzebnicy do Wrocławia według rozkładu jazdy z 1944 roku jechał godzinę i 45 minut. Pokonywał w tym czasie trasę 26 km ze średnią prędkością około 15 km na godzinę. Podróż powrotna z Wrocławia do Trzebnicy trwała 5 minut dłużej, a to dlatego, że pociąg pokonywał wzniesienie. Ówcześni podróżni śmiali się żartując: nie zbierać grzybów podczas biegu pociągu. Parowozownia główna oraz warsztaty kolei wrocławsko-trzebnicko-prusickiej mieściły się w Trzebnicy, a parowozownie pomocnicze w Wysokim Kościele, Różance i Karłowicach. W 1945 roku kolejka wrocławsko-trzebnicko-prusicka została połączona ze Żmigrodzko-Milicką Koleją Powiatową, tworząc wrocławską kolej dojazdową. W 1951 roku wprowadzono na trasę wagony motorowe i czas jazdy na odcinku Wrocław-Trzebnica skrócił się o 20 minut.
Połączenie zamknięto w 1967 roku, mimo licznych protestów mieszkańców i podróżnych. Linię Trzebnica-Prusice zamknięto w 1991 roku. Niektóre odcinki przekształcono w ścieżki rowerowe i trasy turystyczne. Dziś dawne ślady kolejki wąskotorowej są ledwo widoczne.